Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
Ona te mówi.
Dobrze. Proszę usiąść. Proszę zwrócić uwagę, ile radości wszyscy się przebudzili i od razu są aktywni. Dwa dni temu, kiedy myślałem o, o tym słowie, które Pan Bóg dzisiaj daje nam jako pokarm, przeczytałem w internecie o polskim małżeństwie mieszkającym w Nowym Jorku, które to posłało swoje dziecko do szkoły chrześcijańskiej. I byli bardzo zdziwieni, kiedy nagle się okazało, że ich córka przyszła do domu i ona mówiła, że w szkole na jej cześć będzie wielka uroczystość. No kiedy rodzice zapytali, ale jaka? Bo przecież urodziny masz kiedy indziej, imieniny masz też kiedy indziej. O jaką uroczystość tutaj chodzi? I ta ich córka powiedziała, o chrzest.